Z tej strony Grzesiek, kanał Bardowscy. Kolejny odcinek. Tracicie wiele. Ci, co su- nie subskrybują, oj, nie są na bieżąco. Zobaczcie, jak się napracowałem. A ci, co subskrybują, wiedzą oczywiście, że, że wjechał tu ciężki sprzęt, kopareczki i robota się zrobiła trochę lżej niż tymi oto szpadlami, którymi dzisiaj de facto popracuję. Słuchajcie, co was omija? Świeca płomieniowa. Adrian, tylko dwa składniki. Z miłości do koryta, tak?
Z M D K.
Macie okazję ze mną zjeść rybę.
Jak to był schab.
To był schab?
To był schab.
Zaraz może będzie zmiana fryzury, kto wie. Ciężki sprzęt, gospodarstwo, transport, wszystko co dzieje się u rolnika w polu może was dużo ominąć. Zapraszam do subskrypcji i do oglądania. Idziecie ze mną? Telefon do przyjaciela. Trzeba do szefowej zadzwonić. Nie, nie do mojej żony. Mamo, gdzie te borówki wstawić? Dwie tu i dwie tu, tak?
No.
Dobra, gra, to wiem wszystko. Drobne prace ogrodowe w przerwach między uprawami w polu, nawozami, opryskami i tak dalej, i tak dalej. Boróweczki do przesadzenia. Co tu dłużej się rozwodzić, no. Jedziemy z koksem. Pomyślicie sobie, co tu o szpadelkach czy tam łopatach rozkminiać, ale wbrew pozorom, patrząc na sprzęty, którymi, którymi pracujemy, kurczę, to to jest masakra. Pierwszy jakiś lepszy szpadel ze sklepu ogrodniczego czy cokolwiek. I tak, wbijam sobie do końca i przechylam i łamię się w tym miejscu. E, tutaj zobaczcie, metal wzmocnione, także mogę sobie w twardy grunt wsadzić i tutaj nic się nie wydarzy.
Stopka, druga sprawa, mało istotna, ale jest powiększona. A to, co tutaj bardzo fajnie się sprawdza, ząbki zarówno w jednej sztuce, ta jest trochę dłuższa, ta trochę mniejsza. W zasadzie można te modele zamienić, też jest taka krótsza z rączką drewnianą, ale to jest fajne. Może w tym. Macie tutaj ząbki i przy takiej pracy jak tutaj, jak chcę przecinać korzenie albo z jakimiś kamieniami, bardzo fajnie, bardzo fajnie to tnie te korzenie. Dużo łatwiej się ogólnie wbija w ziemię. Niby taka błaha sprawa, zwykłe szpadle, to jest akurat Verto, T-Rex, T-Rex Verto. A zobaczcie, jak można sobie życie ułatwić. Siew buraków zapasem. Ja czekam na transport. O, właśnie jedzie. Widlaczek, wyciągamy siewnik, szykujemy. Trzydziestka, która nie była chowana z tego względu, że zaraz miałem siać buraki. Podgrzej go! Dawaj, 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 dawaj. I tak właśnie zrobiłem. Także jedziemy i szykujemy sprzęt. Co, kto to mnie woła? O ja cię. Tu moje dzieci są. Hej! Liwcia!
Spacerowiczka.
Liwcia jaka zadowolona. Ania, ale ty ładnie wyglądasz.
Ojej.
Nie złość się za te śmieci, no.
Śmieci zamiast do kosza to mam je pod drzwi.
Nie złość się. Z, zno, znosiłem je i zapomniałem o nich, naprawdę.
Ja jestem przyzwyczajona.
Trzeba sobie jakoś radzić, co nie?
Słyszałam, słyszałam.
Zobacz, jedziemy po siewnik z burakami. Ale was tu dużo. Złości się, że uciekłem?
No i to jak?
Liwcia, ale ja nie uciekam.
Idzie i płacze.
Nie płacz.
I tati, tati.
Tati, tati. Dawaj pionę.
Fiona.
Proszę bardzo. W gotowości. Na dół. Na dół. Dobra, do przodu. O, tak jak teraz. Jeszcze siedzonko. Córeczka, co masz dla mnie?
O, upadł na podłogę. Upadł.
Co masz dla mnie? To?
Na ziemię.
Liwia, to niosłaś? To dla mnie niosłaś?
Ona ci następnego dała już.
Dziękuję. Dziękuję. O, proszę. Córeczka tatusia, tati i tati. Nie chce iść. Mama idzie, ona nie. Mm. Jak mnie Jasiu z tej pozycji zobaczy, to będzie zły, oj zły. Jak król, proszę, na rydwanie. Lecę z koksem. A za sterami mój stryj, Czesław. U was też się mówi stryj? Stryj, stryjenka? Czy wujek? Jakie piękne ujęcie. Weekend to i ciasno się robi. Były wyrywane drzewka i sporo tych korzeni e, zostało. Także takie ząbeczki e, bardzo fajnie się sprawdzają. Dużo łatwiej jest przeciąć taki korzeń na kawałki niż jakimś tam normalnym szpadlem. Ale to zależy od warunków, jakie macie w ogrodzie. Widzicie jakąś zmianę? Nie? No to dobrze. I co myślisz?
A Grzegorz, trzeba było wybrać ten taki większy, ładniejszy.
Tutaj?
No.
No tak. Faktycznie są tam takie. Dobra, to trzeba jeszcze raz to przekopać. Szybka weryfikacja i zmiana miejsca. Tą zakopujemy przez kamień, a jedna sztuka tu i dwie tam. Koniec, kropka. Tematu przesadzania borówek. Te ząbki to nie na takie kamienie, jak jakiś fundament. Tu były kiedyś takie silosy tak zwane, silosy <laughs> przed domem. Teraz w tym oto momencie przerzucę tą oto ziemię w ten oto dół.
A to jest jakiś borówkowy instruktaż?
Tak, to jest instrukcja dla borówkarzy amatorów. Wbijasz, zagłębiasz, przerzucasz. Bez nawozu, druga klasa ziemi, wszystkie składniki, za wysokie P H na borówkę. Niestety, tutaj mamy. Ale kto by się tym przejmował? To jest uprawa amatorska. Ktoś, kto ostatnio oglądał ostatni vlog, gdzie mówiłem, że z Adrianem tylko dwa składniki będę Produkował dwadzieścia chyba cztery odmiany różnych warzyw. Na jednym kawałeczku to będzie spore wyzwanie. Powiedział, że będę teraz badylarzem. No i zobaczcie, do czego to doszło. O,
Zwłoki?
kamienie. O chłopie. Tego się właśnie obawiałem. My to pamiętam. Dziękuję. O buraki za bardzo się nie boję. Mam późny odbiór w tym roku, więc mogę zasiać je nieco później. Nie wiem, czy będę tak bardzo szybko startował. Jeszcze przed świętami. Chociaż jest takie fajne okienko, ale później znowu przymrozki. Natomiast patrząc na rzepak, oj, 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 idzie do góry. Ale on idzie do góry, moi drodzy. Wygląda na to, że zamiast siać buraki, będę po prostu ten rzepak już skracał. No i tyle. Ciśnie. Fest. Sadzi. Wieje, wieje trochę. Miesiąc później jęczmień jest na wierzchu. Na tym polu siany w striptilu po kukurydzy. Nie będę narzekał. Wiem, wiem, mogą zdarzyć się jakieś przymrozki, ale dla mnie wolę ponieść takie ryzyko, że coś się wydarzy i raczej nie stanie się tak, że po prostu wymrozi mi całą plantację, ale nie będę teraz gdybał. Nasze uprawy, nasze pole, jest to ryzyko, nie ukrywajmy. To nie jest dobry wybór, jeżeli bardzo opóźnimy, opóźnimy siewy i stwierdzimy, kurczę, to i w maju można zasiać. Gdybym ja siał jęczmień akurat w moim terenie w maju, to ja bym nie zarobił na jego utrzymanie, na te koszty, które poniosę po drodze. Więc kompletnie mi nie zależy. Wolę taką plantację albo ubezpieczyć jeszcze wcześniej, ale zaryzykować i celować w wysokie plony. Jak najwyższe oczywiście.
I lecimy dalej. Cały czas coś się dzieje na gospodarstwie. Nie ma przestojów. No wozy pojechały, a ja wysiewam kolejne. I co wam tu będę mówił? Still work to do. Still work to do. Cały czas coś się dzieje. Cały czas. Jedni przyjeżdżają, inni odjeżdżają. Kuba zaraz zjeżdża dotankowywać. Jeszcze mi powiem, co ma tutaj wlewać, a ja cisnę na buraki w końcu. Na puste pole, tam jeszcze buraków nie ma. Ale lada dzień, ja nie próżnuję. Jadę. Może nie w lutym, ale kto wie, czy jeszcze nie w marcu. Będą zasiane. Dziękuję. Już to aż się je chce ściągnąć. A to taka wersja e, ochraniaczy na szpile kolorowa, neonowa, po to, żeby osoby zainteresowane nie chciały je przygarnąć, bo nie będą pasowały do takich standardowych szarych, które znikają w oczach. Zawsze ktoś się znajdzie gdzieś tam na parkingu, auta stoją. No i nie ma połowy zaraz. Z tego co widzę, kurczę, to braki we wszystkich są. Jest jedna. Tu brak. Tu są wszystkie. Tu już kolorowe. Tu dwóch brakuje. Tu no kilka jest. Pytanie, czy one odpadają podczas jazdy? Czy może, czy może faktycznie znikają z parkingów? O, to już można zerwać. Hej, hej, dziewczynko, ale masz włosy, ojej.